Proszę pana, odpowiadam. W związku z tym, że nie było pana na sali w momencie...
Ale nie, powiedziałam pani, że nie ma...
Czy ja panu pozwoliłam skończyć? Czy pan mi pozwoli skończyć? Mogę?
Proszę.
W związku z tym, że prosiliście państwo o 20 minut, dostaliście państwo 20 minut. Był gong, poprosiłam pana, nie było pana na sali. W związku z tym wyczerpała się lista mówców, powiedziałam, że przechodzimy do trybu głosowania.
A mieszkańcy?
To jest zgodne. Nie mam obowiązku dopuszczenia do głosu.
A może pani odczyta po prostu zgłoszenia, których pani nie dopuszcza do głosu?
Proszę pana, jesteśmy w tej chwili w trybie głosowania.
Pani Przewodnicząca, nie ma trybu głosowania.
Nie zgadzam się z takim trybem głosowania. No jak można by się wszyscy zajęli?
Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały zgodnie z drukiem 1983?
Prosiliśmy o 20 minut przerwy. Obecność radnych Platformy na naszym klubie spowodowała, że nie mogliśmy z tej przerwy skorzystać.
Proszę o włączenie. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu ustawy zgodnie z...
Nie, proszę pani, ja chcę po prostu zgłosić poprawkę formalną. W każdym trybie mogę zgłosić.
Nie w każdym. Bardzo proszę o włączenie.
I odpowiedzi na pytania radnych prezydent powinien udzielić. Jeżeli pani nie wyczerpie,
Proszę o włączenie systemu. Jeżeli ustawa będzie przyjęta względem prawnym, to zostanie uchylona. Proszę państwa, głosujemy.
ustawy się przyjmuje w Sejmie, tutaj uchwały, pani przewodnicząca.
Uchwała, proszę pana.
Pani Przewodnicząca, ja proszę o informację, na jakiej podstawie pan prezydent nie udziela odpowiedzi na pytania radnych.
Proszę o włączenie systemu. Głosujemy, proszę państwa. Kto z państwa jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. To proszę podchodzić do mikrofonu. Bardzo proszę o włączenie tablicy, żeby wszyscy widzieli, kto głosował, a kto nie.
Ale Pani Przewodnicząca, to jest taki tryb, że my zaraz zaczniemy wyłączać światła. No to jest tak, ja będę przerywał, dlatego że w tej sytuacji, w takim trybie, jaki Pani Przewodnicząca zaczyna prowadzić te obrady, to będziemy zaraz wyłączać światła, wyłączać gniazdka i tak dalej.
Proszę mnie nie przerywać. Proszę mnie nie straszyć, panie radny. Proszę mnie nie straszyć.
Nie, to Pani Przewodnicząca łamie podstawowe zasady.
Proszę włączyć tablicę, żeby każdy radny mógł widzieć, czy zagłosował, czy nie.
Więc naprawdę po pierwsze proszę pana prezydenta o odpowiedź.
Pani Przewodnicząca, skompromitowała Pani nie tylko siebie, ale i całą koalicję i Platformę Obywatelską w tym momencie. Ośmieszyła Pani autorytet Rady Miasta Stołecznego Warszawy i całego samorządu. Znaczy to, czego się Pani dzisiaj dopuściła, to po prostu jest kpina z jakichkolwiek zasad państwa prawa i demokratycznego systemu samorządowego. Urządzanie radnym wyścigów do mównicy, nieodpowiadanie na pytania radnych jest po prostu skandalem, którego Warszawa nie widziała i na zawsze w historii miasta stołecznego Warszawy zostanie
Łukasiewicz za. Dziękuję. Dziękuję.
Hoffman za.
zapisane, że to Platforma Obywatelska, pani Malinowska-Grupińska i przy milczącej aprobacie Lewicy doprowadzono do elementarnego pogwałcenia zasad jakiejkolwiek demokracji.
25.
Szreder za.
Jesteście skompromitowani na zawsze i odejdziecie w niesławie.
Golimont przeciw. Dominiak przeciw.
25.
Cieciura za.
Pani Przewodnicząca, przepraszam.
Chwileczkę, 21 plus 6, 27 za i 2 przeciw, czyli 29.
Pani Przewodnicząca, przepraszam, rzeczywiście pan wojewoda
Ewa Masny za.
uchylił uchwałę, były poprawki zgłoszone, które nie zostały przegłosowane, Pani Przewodnicząca. Proszę o...
To już przebadam.
Ja się wstrzymuję. Żuber się wstrzymała.
Pani Przewodnicząca, wojewoda uchyli tę uchwałę, będziecie się bujać z tym jeszcze, jeszcze dłużej.
Pani Przewodnicząca, byli jeszcze mieszkańcy zapisani, poza tym pozostali radni Prawa i Sprawiedliwości również zgłosili się do zadawania pytań, bo nie wyczerpaliśmy wszystkich wątków tej sprawy i są zgłoszenia, a wasz pośpiech świadczy o jednym, że interes społeczny dla was jest rzeczą obojętną i nie występujecie dla dobra mieszkańców, tylko reprezentujecie własne interesy i własne potrzeby.
I były wnioski formalne, odesłanie do komisji między innymi.
Pani Przewodnicząca, nie została wyczerpana lista mówców. Byli zgłoszeni przedstawiciele Solidarności.
Proszę Państwa, w związku z tym
Pani nie ma prawa, bym powiedział, nie wyczerpać listy mówców w tej sprawie. Proszę sobie zrobić 5 minut przerwy, przemyśleć sprawę i wróćmy do sprawy.
robię 5 minut przerwy, zapraszam konwent. Zapraszam konwent na zaplecze.